Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z Deathruna. Lecimy z koksem, lecimy, ciskamy, woohoo! Oczywiście właśnie tak, właśnie tak jak to pokazałem, nie wiem dlaczego, ale gra mi troszkę klatkuje, niedobrze, niedobrze, ale no nic, może, może z tym i tak mi się uda wygrać, chociaż wątpię, bo zostałem wyprzedzony przez kogoś, nie wiem jak to się stało, woohoo! Dobra, troszkę nadgoniłem tempo, troszkę nadgoniłem, miejmy nadzieję, że tutaj nic, nic się nie stanie, bo jakieś tutaj wybuchy, yy, kichania małych, yy, nieważne, lecimy. <laughs> Lecimy, lecimy, lecimy z koksem. Ciśniemy od razu, dziękuję wam za wszystkie łapeczki w górę, jakie zostawiacie do tej serii ogólnie. Jeśli zostawiacie, to jesteście super. Dzięki za udostępnienia filmu na Facebookach i na innych social mediach, dokładnie tak. No i za co by wam tu jeszcze podziękować? Nie wiem, ale dzięki, że to oglądacie, naprawdę wielkie dzięki. O, tak jestem fajny i wam podziękuję, tak. <laughs> E, dobra, e, tak, e, tak jeszcze chciałem powiedzieć po prostu na początku, ale zapomniałem i oczywiście wyładowałem z czymś innym. Jeżeli chcecie taką, taką koszulkę, to oczywiście w opisie jest, o, to chciałem powiedzieć. Uuu, co tu się stało? Jakieś wybuchy, heheszki i dzikie kaszaloty. Uhu. Dobra, lecimy, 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 lecimy z koksem. Te, tere, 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 i które będę? Pierwszy! Ha, udało się. Tak, jestem szczęśliwy, jestem zadowolony, jestem pierwszy. Także e, G G te, też, też dla ciebie G G. A co, ukończyłeś drugi? A nie, dla mnie G G. A, to dziękuję. Dziękuję. Do kogo by się tu tepnąć? Ty masz... Yy, śmieszny, śmieszny ten. Aha, już, już jednak ktoś ukończył. Dobra. Lećmy szybko na metę zobaczyć, pokibicujmy komuś. Bo ja tu ktoś mi machał. O! Ty mi machałeś, bądź machałaś. Pokibicujmy. Dawaj. mister Tubek. Niby, niby tutaj ksywka dla y, chłopaka, ale skin dziewczyny, także no nie wiem. Zobacz, nie, nie wiem komu kibicuję, o nie, dajesz, dajesz, musisz ukończyć. Masz jeszcze siedemnaście sekund. Czy dasz radę, czy dasz radę? Dawaj, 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 leć z koksem. Le... <laughs> No nic, no nic, no nic, trudno. Z następnym razem ci się uda, na pewno. Dawaj, no spróbuj. No nie, no jak to tak? Ja tu kibicuję i co? I, i dobra, nieważne, nieważne, ale i tak wielkie G G. Udało mi się! Hej, hej, hej! No, ktoś na drugim miejscu y, ch- chyba, chyba nie dowierzał i wyszedł. Tak, stwierdził, kurde, jak to możliwe, jak to możliwe. Dobra, chodźmy tutaj, bo tutaj się szybko zacznie. Nie wiem, czy będę robił teraz cięcia, bo jeżeli oglądaliście odcinek u L J, to on tam wspomniał właśnie, że teraz nagrywamy oddzielnie przez jakiś czas, gdyż czeka mnie w czerwcu sporo, naprawdę sporo wyjazdów.
I w sumie powiedziałem w tym w odcinku z hardcora, który nie wiem kiedy wleci, bo, bo nie wiem w którym to odcinku mówiłem, bo już sobie zapas z hardcora zrobiłem. Ale w czerwcu mam naprawdę dużo wyjazdów, także muszę nagrać to na szybko. E, najlepiej bez cięć, bez wszystkiego i lecieć z koksem, ale chyba do deathruna cięcia porobię, bo to w sumie ma, mam mały pikuś. Cześć, cześć, witaj, witaj. Czy, czy jesteś subskrybentem mo- mojego kanału, czy po prostu się cieszysz, że też ci się tutaj udało wlecieć? Zobaczymy. On coś pisze. Nie, on nic nie pisze, on się wypina. Nie wypinaj się, napisz coś. Hello, ej panie Koko, Kokoroko, Dogi Koko, Dogi Koko, napisz coś, ok? High City znowu wygrało, jejciu. Co się stało? No nic, no nic. Znowu sobie poskaczemy na High City oczywiście, of course, tak. Tak, niech już mnie tutaj tam przeniesie. Chyba że High City to inna mapa, bo tam to była Alarian Ruins, a nie, to inna mapka. Przepraszam, właśnie tak. To jest High City, to jest, to jest jedna z takich pierwszych mapek tutaj na tym serwerze, znaczy odkąd ja gram oczywiście i nagrywam. Jednak to jest ta z trudniejszych. Nie wiem, czy da się tutaj wpaść. Znaczy pewnie ktoś tutaj wpadł i pewnie ja też tu kiedyś wpadłem, ale to nieważne. A, to ta mapa, w której potrafię przegrać na samym początku. O nie, najgorzej. Dobra, cześć. Czemu chcesz mi przeszkadzać? O, znowu ty. No widzisz, teraz dasz radę, ja ci mówię. Będę kibicował, jak mi się uda do mety dolecieć. Jeżeli mi się nie uda, to nie będę kibicował, ale już ci teraz kibicuję, także dobra. Jako że mi machasz, to ci kibicuję. A co? Możesz nawet wygrać. Nie będę zły. <laughs> Tak, bo chodzi o dobrą zabawę. Standardowo. Tak, jak, jak to Purpos mówi. <laughs> Dobra, hops, hops, hops. siedem sekund, sześć sekund i lecimy z koksem. cztery, trzy, dwa, jeden. Poszli won, nic nie widzę. I umieracie, dobrze wam tak. O, w idealnym momencie wyskoczyłem, to jest to. Na takich zasadach się gra. Cześć kolego, może tutaj sobie postój, może innych potroluj, czy coś w tym stylu. Ja sobie polecę do przodu. Upa, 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 skaczę dalej, skaczę dalej, skaczę dalej, na boostach, a co? O, tu da się wysadzać, ale fajnie. A tutaj się leci, okej. Dobra, jedyny skok, jaki mi pozostał, to skok za siebie. O! No nie! Już, już byłem taki szczęśliwy i wyszła kubka na, na słono. Dobra, lecimy, <laughs> lecimy. Okej, tutaj już jest na zielono, czyli dosyć dawno stąd zszedł. W sumie to mnie nie dziwi, bo dosyć nieźle sobie kolega tam radził! Oj, goddammit, tak, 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 wiedziałem, że to tak się skończy. Zioł, zioł, a wyrolowałem cię. <laughs> Dobra, super, bardzo mnie cieszy, że nie oberwałem z tego dyszla. O, cześć, co ty tutaj robisz? Och, och, jak mi przykro, poczekam. Dobra, dziękuję. Dziękuję, lecimy dalej. Będzie chyba... Będę chyba gdzieś daleko na, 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 na podium. Woo!
Dobra, super. Trzeba tutaj szybko wylecieć, bo tutaj podtapianko jest jakieś, jak pamiętam. Dobra, pyk, pyk. Dobra, jestem. Stage six. O nie, to to miejsce najgorsze na świecie. Och, come on. Dobra, weźcie tamtego, zabijcie, ok? O nie. Uuu, trzeba wpaść w pajęczynę. No nie wpadłem w pajęczynę! God damn it! Kto to robił? No nie! Ta mapa mnie nie lubi. Stanowczo. Pamiętam kiedyś też się trudziłem, jak, jak nie powiem kto na tych pajęczynach. I wyszło jak wyszło. Szybko, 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 bo on to zaraz wysadzi! Zaraz wysadzi atmosferę. Zaraz powie elo, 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 elo. Kokoszką ci tu zapuszczę i będzie sielo. Szybko, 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 szybko. Uuu. Jest, już myślałem, że po prostu wpadnę do wody. Drugie miejsce, jest fajnie, jest fajnie, jest fajnie, bardzo fajnie. Zobaczmy, jak tam widz sobie radzi. Gdzie ty jesteś? Jak to cię nie ma? Przede mną? Przede mną zakończyłeś? Nie. Jen. A może, może umarł za dużo razy. Bądź umarła, nie wiem. No dobra, to pośledźmy może Dogi Koko. O, <laughs> najgorzej na świecie. Odpaść w tym miejscu, szczególnie, że tutaj... Nie, to jest akurat łatwo. Myślałem, że tam jest. Tam, gdzie ten parkour był. <laughs> Najgorszy, nie? Oj, nie zdążyłeś. Dobra, drugie miejsce nieźle. Nie, jesteś tutaj. Aha, czyli, czyli umarłeś, bądź umarłaś, nie wiem. mister Tubek. Tak, Jen, Jen sobie wyszedł, ale jestem drugi. Jest fajnie. <laughs> Dobra. Dobra, dobra. Halo, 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 właśnie. Właśnie o to mi chodziło. Chodźmy może tutaj. Tu, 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 tu. Proszę bardzo. Interstellar. A nie, Ice wygrywa. Tutaj to ja sobie może zagłosuję. Będę taki zły i zagłosuję na czwórkę. O, patrzcie, i dwa głosy. Było, że zero. Co za oszukiści jedni, no. <laughs> Puch. Pobite. Dobra. O, ktoś napisał po dziwnym, po dziwnym języku, tak? Tak, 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 skoczę i, i się udało. Świetnie. Świetnie, jestem tutaj, czekam siedemnaście sekund. Zobaczmy, jaka mapa wygra. Mamy jakiś tutaj widzów? Nie mamy? Chyba nie zdążył mister Tubek, niestety. Dobra, Ice wygrał. Okej, w sumie. W sumie okej. Jak wygrała mapka, która nie jest najnowsza, także... Także, także no, także no. Chyba lubią Ice'a. Halo, skacze tu ktoś? Czy wam się nie chce? Tam jakiś Jay poleciał. Dobra, pięćdziesiąt dwie sekundy. No, już myślałem, że mnie nigdy nie przeteleportuje tutaj. <laughs> Co nie? Okej, nie będziemy ci pokazywali intra, bo jesteś doświadczonym graczem. Tak, dziwnie to brzmi, że piszą, że doświadczonym graczem, skoro wystarczy raz zagrać, już nie pokazuje. I że po pierwszej rundzie ktoś może być doświadczonym graczem. Jak ktoś by odpadł przed pierwszym checkpointem, to co, już jest doświadczony? Nie wiem. Pyk, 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 pyk. dwadzieścia pięć sekund i lecimy z koksem. I lecimy, i skaczemy, i się bawimy. Akcja.
Ice, ice, baby. Dawaj, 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 dawaj. trzynaście sekund. I koksimy. Dobra, dobra, wczesne wypuszczenie. Dawać mi tu wczesne wypuszczenie. Napiszcie mi proszę w komentarzach, czy wolicie dłuższe odcinki, czy krótsze, bo ja nie wiem, ostatnio po prostu to, co się dzieje w komentarzach, to jest po prostu, nie wiem, jakiś chaos. Chaos. Połowa osób pisze mi, że mam za długie odcinki, yy, druga połowa mi pisze, że są za krótkie, także no nie wiem, no nie wiem, nie wiem o co chodzi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak robić, także fajnie jak napiszecie. Ja tutaj się jakoś do tego ogarnę, ewentualnie ankietę do tego zrobię. Uuu, ale fajnie, że mnie zabiłeś, ale się cieszę. Ło! Ło, naprawdę. Ło, jeszcze tutaj podłogę nam wyłącz. Może byś gonił tego gościa, który mnie na początku wyprzedził, co? Znasz tu się coś na deatrunie, kolego? Czy tak tylko z opowieści babci? <laughs> Bo ja nie wiem. Uuu. A się zawaliłem o ścianę, jeszcze lodu nie użyłem do skoków i zapomniałem, że... No nie, ty głupia zasłaniaro ze wsi! Kurde. To nie mam nic do ludzi ze wsi. To oczywiście, tak, tak dodam, tak dodam. Ale to była zła zasłaniara. No i ktoś już ukończył, tak. God damn it. God damn it. Hop. Yy, hop. I hop. Dobra. Skoczmy sobie tak, tak, tak. Po czerwonych najłatwiej. Ktoś cię tu zabija, czy co? Uuu, lecim. O, dobra. Ojej, co, ale, ale skok wykonałem niezły. Dobra, i mamy znowu które miejsce? Drugie, czyli, czyli dobrze powiedziałem, że znowu. O, jest, okej, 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 jest dobrze. Jest dobrze, chodźmy się do kogoś tepnijmy. Aha, ty tutaj. Dobra. Zobaczymy, jak tam inni sobie radzą. Pyk, pyk, pyk. A ta zasłaniara pewnie, pewnie miała pierwsze miejsce, nie? Bo zasłoniła. Kto miał pierwsze miejsce? Tak właściwie. A, jest... A nie, Craftmaster. Okej. Czyli mi się udało. Czyli wyprzedziłem zasłaniarę. Chyba że, że Craftmaster to był za, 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 zasłaniarz. Hej, siema, pozdro z drugiego miejsca. Pierwsze nie istnieje. <laughs> Kawaii karot. Okej, fajnie masz. Dobra, poczekajmy, aż mnie wywali. I lećmy z kolejną rundką. Kolejną rundką, kolejną rundką. Tutaj, zdążę. Ostatni. Jest! Dobra, dobra, na co by tu głosować? Jungle Base wygrywa. No to sobie poczekam. Może pójdę na parkour, tak. W sumie tam, tam w dziurce na dole się nic nie dzieje. To chodźmy na dół. Hop, hop, hop. No, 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 no. Co to ma być? Co to ma być? O, przynajmniej dobry start. Łup, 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 łup. Hops, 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 hops. O, gdzie ja skoczyłem? Okej, okej, można tutaj. Co tu jest tak ciemno?
To jest... Aaaa, kurde! Kurde, kurde. Do you have TeamSpeak? Po co ci TeamSpeak? No w sumie, jak kolegów szuka, to okej. No nie, no nie, spadłem. Spadłem. Ten parkour jest dziwny. Nie ogarniam go. Każdy tam spada. <laughs> No. Kurde, myślałem, że jak raz będę przeszkadzał. No co ja zrobiłem? Nie, idę stąd, idę stąd. To jest, to jest złe miejsce. Nie lubią mnie tutaj. Stanowczo. <laughs> Ty, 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 ty macie. Dalej mam rangę Rabbit. Może coś kolejnego mi dacie, czy coś. Czy to właściwie za mapa? Jungle Base. Aha. Czyli to, co wygrywało, to dalej jest. Okidoki. Ktoś przeszkadza? Tak, ktoś tam sobie hasa. Jakiś biały człowiek. Jakiś biały człowiek przeszkadza. <laughs> Hops, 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 hops. dwadzieścia dwie sekundy i lecimy. Lecimy i lecimy. Jungle Base, mapa zrobiona przez Sky Fullera i kogoś tam. Nie zdążyłem przeczytać. Aha, na czacie jest. Okej, może być. Dobra, wypuszczać mnie, wypuszczać mnie. Ja tu chcę. Ja tu chcę, kurde, biegać. Ja tu chcę biegać. Ja tu chcę rozwalać, niszczyć i tak dalej. trzy, dwa, jeden. Let's go! Super. No nie, ty kurde! Chamie jeden. Jak zwykle, kurde. Oby teraz nie przegrać. Bo to będzie zło i odpadnę. Dobra, ekstra, mam dodatkowe życie. Jak tych downów wyłączyć, bo nic nie widzę. O, dziękuję. Uff. Bo zasłaniają tak, że to jest po prostu mega tragedia, nie? Mega, mega, mega tragedia. Hop, hop. Co to za woda? No proszę mnie tutaj wody, nie! Nienawidzę wody w Deathrunie. To tak spowalnia, że to jest masakra. To jest masakra. Dobra, nie wysadzisz mnie, nie ma takiej opcji. Okej. O nie! Uuu. No sz... No hamuwa jaka! No nie, no poproszę ja tutaj jakieś normalne skakanie. Co to miało znaczyć? Ja tutaj próbuję wskoczyć na głupie zielone, na które zawsze za pierwszym razem wskakiwałem. Tu jeszcze wszędzie wybucha wszystko i jeszcze mi tutaj zrzucili. No god damn it. No co jest, Vertez? Co jest, tą mapę zepsuli, czy co? Czy ja sobie nie radzę? Nie wiem, lecę na maksa. <laughs> Lecę na maksa. Aha, dobra, czyli trzeba było na maksa, inaczej by nie dał rady. Jo pierdziule. Nie wiem, nie wiem, co się dzisiaj tutaj dzieje, ale, ale jest źle, jest źle. Jest zło. Uff, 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 dawaj, dawaj, uff. Help me, help me. Wysadźcie tą mapę w powietrze. No nie! Co jest? Co jest? Skup się. Skup się, kurde, nie biegniesz. I tak nie będziesz pierwszy, rozumiesz? Dziękuję za uwagę.
Super, bo już myślałem, że nigdy tego nie przejdę. Na pewno bym tego nie przeszedł, gdybym nie użył tego, tego, tego super skoku, bo to po prostu tragedia. Nie, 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 nie. A, dobra, dobra, okej. Myślałem, że tu jest taka dziura, jakiś parkour. Dlatego zacząłem mówić nie, nie, nie. Hop. Hop. Serio, serio, serio. Okej, jak raz widzicie, nie będę na podium. Jak raz nie będę na podium, o to, o co mnie prosicie od dawien dawna. Hop, dobra. I to dosłownie, zobaczcie, ile osób ukończyło. Jo pierdziele. Co chcieliście mnie zgarnąć? Nie ma opcji. Nara. Nara, nara. Up, up. Ale przejdę tu mapę. Przejdę. Wszedłem na jedenastym miejscu. Nie, po prostu. Co to za tragedia się do końca stała, to ja nie wiem. Ja wychodzę, ja dziękuję. To na pewno wina złej przepowiedni z poprzedniego odcinka. To na pewno to. Na pewno to. I, i, i dawajcie, no. O, złoto, dziękuję. czterdzieści jeden tokenów. O, i odblokowałem jakiś, jakiś strój na S G tutaj na serwerze, spoko. Coś jeszcze fajnego trafię? Okej, tokeny i... Aha, okej. Ta sto tokenów wleciało. Dobra. Jakiś lag był. Dobra. Okej, według tej wróżby powinienem coś wygrać w kolejnym odcinku. Na pewno, na pewno tak. <laughs> Mam nadzieję, że nie będzie takiej tragedii, jak to było przed chwilą. Ale widzicie, prosiliście, żebym chociaż raz przegrał, także się udało. Tak, nie było podium, byłem bardzo daleko, bardzo zlamiłem. Takie życie, jak są zasłaniacze. <laughs> No życie, no idę sobie stąd, idę sobie tutaj, idę sobie tutaj i, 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 i jak zwykle nie wyszło, no kurde, no. No ja nie wiem, dzisiaj, dzisiaj słabo z parkurem u mnie stanowczo. Tak, dobra, kończymy. Dzięki za oglądanie, jeśli wam się podobało, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Ja bardzo dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Także co, na razie i cześć, żółwik! Woo!